Dzień dobry kochani, z tej strony Zuza i wiecie co, chyba drugi raz w życiu dosłownie nagrywam O O T D, ale pomyślałam, że zrobimy trochę inny format, inaczej to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że będzie mnie chociaż słychać. Więc, a jak widzicie, w ogóle mam nową fryzurę. Piszcie na dole, jak wam się podoba. Kto jest nowy, zostawcie suba i łapę w górę. I zapraszam was do oglądania outfitu. Pierwszą rzeczą, którą mam na sobie, jest bardzo ekskluzywne futro, e, zakupione w Szmateksie na Łachmanach, prawda?
A, prawda, tak.
Kamerzysta w ogóle ze mną dzisiaj nie współpracuje. E, także słuchajcie, to ekskluzywne futro kosztowało aż trzydzieści złotych. Pod spodem mam następne ekskluzywne rzeczy za darmo. E, Mario! O, miałem miałem złapać! W każdym razie, e, prawie trzy paski, lecz dwa pomarańczowe. E, jest to taka bluzka z Shein, która wygląda w ten sposób. I zakładamy sobie pod nią, o, stanik komuś widać. Zakładamy sobie pod nią e, bokserkę i mamy tutaj takie fajne wycięcie. Ja lubię bluzki z takimi wycięciami. E, do kompletu mamy spódnicę w węża. E, także tak egzotycznie, orientalnie. Spódnica ma tutaj dwie kieszenie. I do tego oczywiście mam standardową nerkę, ponieważ ta spódnica jest... <laughs> Spódnica jest na mnie tutaj trochę za duża, dlatego ścisnęłam się nerką, prawda? Na wszystko jest jakiś patent zawsze. Ehm, no i co? Na nogach mam oczywiście najlepsze obuwie świata, czyli sneakersy. I nie wyobrażam sobie chodzić w innych butach. I to są dziewięćdziesiątki... Co to są? Siódemki, tak? Siódemki. Siódemki. E, coś jeszcze? Coś jeszcze? Nie powiedziałam? Rajstopy z Pepco za pięć złotych. No i tak, i to by było tyle. Tak wygląda mój outfit. Piszcie, jak wam się podoba. E, linki do rzeczy znajdziecie na dole. I piszcie, czy chcecie więcej O O T D. A ja się z wami żegnam. E, I dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki!